Od trzydziestu lat leasing napędza polską gospodarkę. Jak to się dzieje? Leasing wspiera przedsiębiorców. Już w czasach transformacji gospodarczej po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku leasing stał się głównym źródłem finansowania inwestycji. Obecnie sześćdziesiąt dwa procent małych i średnich firm uznaje leasing jako kluczowe źródło finansowania swoich inwestycji. Udział leasingu w inwestycjach w rynku ruchomości sięga czterdziestu czterech procent. Leasing oferuje szerokie możliwości. Każdego roku ponad połowa wszystkich nowo rejestrowanych pojazdów jest finansowana w leasingu lub wynajmie. Ale leasing to nie tylko pojazdy, to także maszyny budowlane, drogowe, rolnicze, wyposażenie gabinetów lekarskich czy kosmetycznych, sprzęt biurowy, w tym między innymi komputery, drukarki, linie produkcyjne, a także środki transportu, kolejowe, lotnicze, komunikacji miejskiej. W efekcie aż co drugi samochód dostawczy jest przedmiotem leasingu. Trzy czwarte przewozów międzynarodowych polskich transportowców jest realizowanych wyleasingowanymi pojazdami. Aż siedemdziesiąt pięć procent wszystkich inwestycji w polskim rolnictwie, które wymagają zewnętrznego finansowania, realizowanych jest przez branżę leasingową. Leasing jest prosty i wygodny. Dostępność leasingu jest dostosowana do potrzeb i preferencji klienta. Wszelkie formalności można załatwić zdalnie, w miejscu pracy albo u dostawcy przedmiotu leasingu. Leasing to kluczowe źródło inwestycji. Obecnie z usług leasingu w Polsce korzysta milion klientów, a łączna wartość inwestycji sfinansowanych w tej formie w ciągu trzydziestu lat przekroczyła bilion złotych. Leasing to narzędzie, dzięki któremu skutecznie możemy wspierać rozwój przedsiębiorstw. Od trzydziestu lat leasing służy przedsiębiorcom. Związek Polskiego Leasingu działa już trzydzieści lat i zrzesza firmy oferujące leasing i wynajem. Aktywnie działa w Polsce, jak też na forum Unii Europejskiej, by wdrażane regulacje wychodziły naprzeciw potrzebom naszych klientów. Od trzydziestu lat leasing napędza polską gospodarkę.